Cześć, tu Artur Jędrzejczyk, zapraszamy do kolejnego odcinka Akademii Techniki. Tym razem zajmiemy się grą w powietrzu. Siema chłopaki, ale będzie zacirka dzisiaj, uważajcie, bo półtorej godziny mamy. Siema. Będziemy ćwiczyć, aż padniemy. Ustawimy tu mojego kolegę z drużyny. Siebie też ustawimy. Nie, obrońcy to drewniaki to... Idziemy, dwa kółeczka, przebiegniemy małe, nie? No to dobra panowie, no. Walka o górną piłkę. Sami wiecie, że trzeba te górne piłki wygrywać i drugie piłki zbierać. Jesteście obrońcami, także... No chciałbym pokazać wam parę sztuczek, majdnąć parę razy, nie? Uszczypać, żeby gość, a boli, a ty gościa wiesz, łykasz. Jak widzę, że druga piłka idzie, robię parę kroków do tyłu, żeby mieć przeciwnika przed sobą. Wtedy ja robię dwa kroki do przodu, mam większy zasięg, wyżej się wybijam i po prostu lepiej mi jest, bo on stoi w miejscu, prawda? I wtedy większość piłek jest wygranych. No. On stoi, ma gorzej, zanim się wybije, jest bez szans, nie? Spróbuj nawet tak jak normalnie na meczu. Przywalisz mi, no. Dawaj, Iwan, ty bronisz bramki, nie może nic przejść, pamiętaj, nie? Jesteś twardy i niszczysz gościa po prostu, nie? Nie daj, żeby piła przeszła. I ty też walczysz? Dawaj. Tak, Iwan. Jedziemy. Dobre. No to mi się podoba, ja będę pracował z obrońcami jednak. Wiadomo, że jest ciężko, jak już napastnik stoi przy mnie, bo już się próbuję zastawić, jak piłka leci, no to nie wiem, próbuję mu gdzieś nogę wsadzić, jak mi się uda, gdzieś głowę, no ale tak jak mówię, lepiej jest zrobić, jak piłka leci górna, trzy kroki do tyłu sobie zrobić i wtedy jest mi lepiej, bo się wybijam i jestem szybszy po prostu od niego. I jedziemy góra. Dobre. Brawo. Ostatnia. Brawo.
Jak piłka leci, trzeba mocno kark, wiesz, usztywnić, żeby ta piła mocno została uderzona i brama, nie? O tutaj pogracie sobie dwa podania, zagranie do mnie i na bańkę. Uwaga. Brawo, dobre! Nie no, jeżeli biegnie moją stroną, to staram się go zablokować, jak najbliżej do niego dojść, no czasem to nie wychodzi. Przede wszystkim jest najważniejsze dla obrońcy, żeby nie dać mu dośrodkować, bo wiadomo, że do dośrodkowania są groźne i później ciężko jest się wybronić, ale no tak jak mówię, no staram się jak najbliżej do gościa dojść i odebrać mu tą piłkę. Brawo! Wy odegracie do Iwana, Iwan do mnie i ja wam wtedy daję tam i wrzucacie, nie? I ja z Iwanem na banie, a później się zmienicie. Próbujemy, patrz. Ja ci gram, dajesz do Iwana, Iwan mi odgrywa. Ja ci daję i idziemy na banie. Brawo! I idziemy. No bo ja idę na pierwszy. Ujuj! Nie ma! Teraz druga. Prawa strona, dawaj. Idź na pierwszy, ja na drugi. Bramkarz wyszedł, bramka. Dwa podania, 20 pompek. Ty no będą mnie kręcić. Zobacz, klepią mnie. Uj, dziurka była! Uj, nie. Dotknąłeś? Nie. Moje dotknąłeś, tak? Ale dziurka to dwa razy, tak? Brawo, ale piłeczka chodzi. Było? Nie.
Było, było.
Aj, tak jest, przeczytałem dzisiaj, było w gazetce. 18, 19, 20, tak. 21. 4, 5, 6, 7, będzie koniec 8, 9, 10. Nie przeszło, tak? Teraz jak 10 będzie nie! <laughs> Jakie cwaniaki z pana trenera chcieli tutaj zrobić? Konia, dobra, robimy raz, 2, 3, 4, 5, 6, nie, 7, 8, 9, 9.
Oj, mój błąd czy twój? Nigdy się nie przyznawaj. Raz, dwa, siedem. Kurde, złapał mnie, no mnie akurat. Dobra. Nie, złapią trenera? Dzięki, chłopaki. Mam nadzieję, że w przyszłym roku zagramy razem. Nie? No tak musi być, no co. Pokazaliśmy troszkę, nie? Techniki. Dobra. <laughs> Dzięki za uwagę i zapraszamy na kolejne odcinki.